Tym razem w treści zadania narzucają nam, że mamy wyłączyć jedną drugą przed nawias. No to po kolei. dziesięć podzielić przez jedną drugą, czyli mamy dziesięć pierwszych, dzielimy przez jedną drugą, to pierwszy ułamek mnożymy przez odwrotność drugiego, czyli mamy dwadzieścia pierwszych, czyli dwadzieścia. X kwadrat nam pozostanie, ponieważ x przed nawias nie wyłączymy. Minus osiem podzielić przez jedną drugą, to będzie minus osiem pierwszych, podzielić przez jedną drugą, czyli minus osiem pierwszych razy dwie pierwsze, liczba ujemna razy dodatnia da wynik ujemny, otrzymamy minus szesnaście pierwszych tak naprawdę, czyli minus szesnaście x. No i jeszcze trzy, czyli trzy pierwsze dzielimy przez jedną drugą, czyli trzy pierwsze mnożymy przez odwrotność, czyli dwie pierwsze, czyli otrzymamy sześć pierwszych, czyli sześć. No i tak będzie wyglądało rozwiązanie. Tak samo postępujemy w podpunkcie B, czyli minus cztery podzielić przez jedną drugą. Możemy to sobie rozpisać, albo może najpierw ustalmy znak, wynik na pewno będzie ujemny, czyli cztery pierwsze dzielimy przez jedną drugą, czyli to będą cztery pierwsze razy dwie pierwsze, mamy osiem pierwszych, czyli osiem. Żadnej litery nie wyłączamy, czyli te litery nam pozostaną niezmienione. Na pewno będzie dodać, ponieważ wyraz dodatni dzielimy przez liczbę dodatnią, czyli trzy podzielić przez jedną drugą. No to robiliśmy sobie tutaj, czyli otrzymamy sześć x kwadrat. No i minus dwa podzielić przez jedną drugą, no to wynik będzie na pewno ujemny. Dwie pierwsze dzielimy przez jedną drugą, czyli dwie pierwsze mnożymy przez odwrotność, czyli dwie pierwsze, otrzymamy cztery pierwsze, czyli po prostu cztery.